4. Cześć, z tej strony Elternikotsu, a dzisiaj ze mną jest
No, ja. Minecraft Polska.
MinePepePo. Właśnie, i będziemy grali Survivors, czyli
Coś, co mnie lubi, bo do tej pory to mnie atakował.
no mnie, nie mnie, ale spoko, ja uciekałem. Będziemy grać Survivors, czyli Slender Multiplayer, tak?
A
Dobra, zaczynamy.
czekaj, ale fajnie. Gdzie?
Idź za siebie. No jazda za siebie, mówię, no dobra. No tam, dobra, chodź.
Aha, okej.
No.
I od razu <laughs> radzę wyciszyć głośniki, bo ja głośno krzyczę przy tej grze.
<laughs> Ja. <laughs> Dobra, ja też.
Ja słyszałem, jak ty krzyczysz nawet. O, tu jest ta kartka zaraz.
Aha, no fuck. A nie, tu jest góry, ja kiedyś tu byłem z Gomezem. To jest ogólnie bardzo fajna gierka. Można się solidnie przestraszyć, to jest o wiele straszniejsze niż Slender. Ale ten wilkołak tu się często pojawia. Wow!
Patrz się tu, patrz się tu.
Ale ja tak krzyknąłem, nie, dobra.
Czemu straciłem sprint?
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
O, tam były czerwone oczy, on tam był. Dobra. Chodź powoli, powoli, chodź, powoli. Ale ja się panicznie... Nie, myślę, że to będzie może z 8 minut. Dopóki nas nie zabije, to będzie spoko.
To jest ogólnie taki specjal, nie?
No to będzie... Ja to dam pod nazwą luźne granie, no nie? Bo to tak na luzie, no nie?
Na luzie, ja tu jestem spięty, a ty na luzie.
<laughs> No dobra. Tu będzie gdzieś kartka. W środku będzie kartka. Sorry.
To idź do środka.
No chodź ze mną. Ty idziesz pierwszy, no.
A gdzie tu jest środek?
Obczaj, czy za mną go nie ma. No obczaj.
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
Wow!
Patrz go za tobą, jest za mną.
<laughs> Dobra.
Widzę kartkę.
Dobra, idź szybko, zbieraj ją. Dobra. No.
Karteczka. Ej no, zabrałeś mi ją.
No dobra, ale chodź ze mną. Teraz ja idę pierwszy. <laughs> Haha, ja krzyknę zaraz. Mnie emocje poniewierają.
Normalnie czuję, jak mi brzoskwinie wylatują to jest.
Wiesz co, ogólnie mi Bandicam o wiele słabiej nagrywa dźwięk niż on jest naprawdę. Na przykład jak z Gothica, to ja zauważyłem, że ja dosłownie podgłaszałem i słyszę bardzo dobrze, a na filmiku
Nie tak samo jak na filmiku, który dzisiaj nagrałem z Metina, z Paxejem. To właśnie też tak było.
przecież ja miałem takie głośne, że mnie uszy bolą od tego.
No właśnie, on krzyczy ten wilkołak. Może tego nie słyszycie, ale on krzyczy, tak. On tu zaraz wyskoczy, przecież my jesteśmy...
I krzyczę takie.
Takie... Trenerze! Spalony! Dobra. Ciśniemy. Też właśnie Paxeja dobrze słyszę.
Ej, widziałem jego łapy.
Gdzie? Nie, dobra, tak jestem, ale sorry, że ja się tak boję, ale to mnie emocje mną
Jesteś za mną? Ja nie. Zawsze ja pierwszy chodzę.
Ty idź pierwszy. Ja się boję. Ja ostatnio, kiedy grałem z Gomezem, szedłem pierwszy.
Ej,
Strach.
będę przemycił sobie. Ej,
Kartka, biegnij tam!
myślałem, że ona lata. Ale dziwne jest to, że tu jest karuzela pośrodku lasu, no nie? Ej, łombo,
On tam gdzieś był, ja go słyszałem.
<laughs> On przed kartką był. Ej, nie mogę jej zebrać.
A ja mogę. No uciekaj tam! Ja go słyszałem.
A, jest!
Wow! O, Jezus Maria. Ja dedłem i teraz się patrzę, jak ty biegniesz. Ja dedłem, Jezus Maria, zawał! Ej, teraz ja widzę, co ty robisz. Ale fajnie. Ja widzę, co... Teraz sobie popatrzymy, co robi Pepe. No nie patrz się w drzwi. O Jezu, co tam jest?
Dzień dobry. Co u ciebie?
Spoko.
Ej.
Ja też cię lubię. Ja też cię lubię. You are the... <laughs> Dednął cię. No dobra.
Ej, w ogóle ucichłeś.
Co?
Ucichłeś.
Dobra, ale może kończymy?
Jeszcze raz.
Dobra, to rób pauzę jeszcze raz.
Nie?
Dobra, my już wracamy po przerwie i start session.
Ui.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Ja cię widzę.
A ja ciebie nie.
A ja tu. Jesteś, dobra. Chodź, idź, idź przed siebie. No i jazda przed siebie. O, krzyczy za mną jest.
Ale... Ej. Masz kolegę za sobą.
Spierdalaj. Dobra. Spokojnie.
Combo, combo!
Ja grałem w to z Gomezem bez nagrywania.
<laughs> Grałeś w drugą wejdę.
<laughs> Z Gomezem bez nagrywania, to dopiero się bałem. Jak wyskoczył. W ogóle my jak z Pepe graliśmy, no Pepe, nazwę ci Pepe. No to w sumie jesteś Pepe. Nagrywaliśmy bez... No nie, bez nagrywania nagrywaliśmy, no.
<laughs>
<laughs> No to tak fajnie nam się złożyło, że ja wyszedłem z gry, bo mi się coś tam kliknęło, a on tam został i uciekał przed tym wilkołakiem. I on go już prawie zabił ten wilkołak, a prawie zabił go ten wilkołak, a wtedy mu się pojawił screen, bo ja wyszedłem.
No gdzie? Ja właśnie uciekałem.
<laughs> Dobra, ciśniemy.
Ja wtedy dookoła mnie ten dym się pojawił, on zaczął... Samolot.
No to idź do niego.
Latamy?
No, będziemy latać.
Fajnie.
Spoko.
Ej, ale ja się boję.
Ja też.
A ja nie.
To jest straszne. A mnie emocje już biorą. Już mnie bierze. Mnie już bierze.
<laughs> Ja słyszę, ale nie obracam się. Ja go zostawię w spokoju.
Tak. Mam na niego chill out, panowie. Chill out.
A drze to jest w ogóle stripteaser, bo on tańczył na tym kurde drzewie. To co on robi tu za skrzydłem? Ej, tu nie ma kartki, no.
To kurde, nie ma. Dobra. Spokojnie.
Gdzieś musi być. Bo on tu wyskakuje co chwila. Ej, nie ma tu w ogóle wejścia do tego, nie?
No nie ma. Nie ma kartki. Dobra, spadamy stąd.
Gdzie on jest? Bo ja słyszę, że on się drze, ale go nie ma.
A ja nie słyszę, że się drze. Ja przy karuzeli słyszałem, że się drze darł, ale...
U mnie się ciągle drze.
Co spoko.
W ogóle też się buguje. Baguje, laguje. Coś w tym stylu. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Mhm.
Mam nadzieję, że jesteś za mną.
Tak, jestem.
Dobrze.
Cichutko, cichutko. Dobra. Idziemy, idziemy.
Za tobą!
Spierdzielamy.
Żartuję.
Dobra. <laughs> Ja się tam nie patrzę za mnie, ale tylko przed siebie się patrzę.
Ej, jest tam. Jest tam.
Widzę go, widziałem go, ja go widziałem, spadaj.
A, za tobą!
No, ja się boję. <laughs>
Dosłownie ty byłeś między jego rękoma.
Spoko.
Ci ją Widzę kartę.
Kartka! Ja też widzę kartkę.
I on ją tu przyniósł. Ej, wracaj.
<laughs>
Jak się fajnie wygląda.
O, jestem w samolocie.
Za tobą! Tam jest!
O, widziałem jego ryj, widziałem jego ryj.
Biegnij tu! Biegnij za mną!
Ja też cię lubię.
Jesteś za mną?
Proszę pana wilkołaku. Widzę ciebie. To byłeś ty, a nie on. Ej, ale on był za tobą, bo za tobą było czerwone światełko.
A za tobą jest co chwila.
Aha, spoko. Dobra, idziemy. Mamy jedną kartkę, power!
Tutaj nie wiem, czy tak. Jak on jest zaklęty, ja go nie widzę. Ja widzę tylko jego ręce, nie? Bo to jest tak ciemno. Ja z daleka już dostrzegam, to jest tak ciemno, że tylko jego rękę widać. Praktycznie ona jest jasna, nie?
No. Bo ona tylko jest tam biała w jego ryj i ręka jest biała tylko.
Tego małpy jednej. Tego głupiego dziada.
Właśnie.
Ej, żeby się nie obraził też, nie?
Się obrazi, to nas zetnie zaraz.
Jeszcze się popłaczę.
O, słyszę go.
Jak on był obok mnie, no to spoko.
Dobra. <laughs>
Dziwne było, jak już go nie słyszał.
Spoko. Dobra, ja się boję.
O, tu coś jest fajnego. O, chyba droga w ogóle. Ja tam coś widzę dalej. O, jakieś skrzynki.
Spoko.
Widzisz ją?
To nie są skrzynki, tylko jakieś bloki duże.
Był przede mną.
A nie, jednak skrzynki.
Był przede mną, ale mnie olał. O, na skrzynkach go chyba widziałem.
Spoko.
Ja w ogóle to będzie zabaw, jak on zeskoczy z tych skrzynek.
No.
Ja się tam boję. Ty idziesz pierwszy teraz.
Nie.
No idź.
Nie.
Idź pierwszy.
Ja wchodzę.
Nazywasz się elitarny kot. Tańczymy.
<laughs>
Masz elitarny kot, na koksa, to ty tu nie wyglądasz.
Ej, patrz, patrz jak tańczę. Patrz, patrz.
Ten gościu za tobą też fajnie tańczy.
Aaaa, uciekaj.
Ej, serio był
Wow! <laughs>
to gdzie? A, tu jest!
Ja się go wystraszyłem na poważnie. Ale to było hardkorowe.
Ej, jest za to. Ej, widzisz te tutaj takie góry dziwne?
No, takie jakieś dziwne.
Takie kolce do nieba?
Mhm. Mi się tekstury nie załadowały, więc są czarne.
Tutaj trzeba zabrać kartkę ze środka tych skrzynek.
A była tam kartka przynajmniej?
Teraz będziemy się z nim ganiać dookoła. Jesteś za mną?
No. Ja się boję. Ej, wow!
Już nie żyjesz?
O nie, on się na mnie patrzył, ja go widziałem, on jest za tobą. O Jezus. Ale strach.
Jest za skrzynką, bo widziałem dym za skrzynią. No kurde, on pilnuje tej kartki jak cudna.
Ja też go... <laughs>
O, był tu.
Był?
Był.
O Jezu! Kurwa mać.
Coś się zatrzymało.
Cięło. Coś się zacięło.
Ty chyba zdedłeś?
Ej, ja nic nie kliknąłem. Ja chyba dedłem.
Wiem, że cię nie słychać.
Aha. Okej.
Zbliż się do mikrofonu, bo cię nie słychać.
Dobra, no, już. Słychać mnie?
No, w ogóle zdedłeś?
No. Ja zdedłem, ale coś mnie na zawał wzięło. Jezus.
Okej.
Dobra, my już kończymy. Tutaj był Elitarny Koksu.
No i ja. Minecraft Polska.
Właśnie macie...
Do widzenia.
O, nie kurde, bym hamacie niechcący pokazałem.
Ej, ty już skończyłeś?
Nie. Ja się z wami żegnam, cześć w ogóle na razie.
Nara.